Szanowni goście, bardzo się cieszę. Tutaj się do pana marszałka, że pan raczył nas odwiedzić. Ale najważniejsze jest to, że dzisiaj, w dniu takiego święta dożynkowego, naszych wspólnych takich dożynek gminy Sidra, chciałbym bardzo podziękować rolnikom z gminy Sidra za ich trud, za pracę, za pot, nieraz za łzy, za nieprzespane noce, bo to wiemy, jak to jeszcze sami pogoda nie dopisuje, czy są inne sprawy. I chciałbym wam z całego serca, z mojego małego serca, wam serdecznie za to podziękować.
Panie Marszałku, Pani Marszałek, Państwo posłowie, przede wszystkim wy, mieszkańcy gminy Sidra i mogę to chyba powiedzieć sąsiedzi. To nie jest do końca tak, jak powiedział pan wójt, że ja tutaj raczyłem czy zaszczyciłem, nic podobnego. Ja tu jestem u siebie i dobrze o tym wiecie, ze wszystkimi tego czasem konsekwencjami. Jesteśmy blisko siebie. To są te strony, z którymi związany jestem i rodzinnie, ale też i związany tym najważniejszą chyba więzią, czyli więzią w bytności tutaj moich rodziców. I to jest ta ziemia, z której bardzo często czerpałem inspirację, do której przyjechałem szukać odpoczynku, na której bawią się czasem moje dzieci i wspólnie przeżywamy i zachwycamy się tym, jak jest piękna i jak dobrzy są tu ludzie. Dzisiaj rano miałem okazję uczestniczyć, i honor, i przywilej, w uroczystościach na Westerplatte. Przyjeżdżam w zasadzie prosto z nich. Razem z premierem, z rządem, z parlamentarzystami, z przedstawicielami prezydenta. Wspominaliśmy to, co stało się 85 lat temu na Westerplatte, kiedy zaczęła się druga wojna światowa. To jest taki dzień, 1 września. W polskiej historii zawsze łączą się i w polskim życiu te dwa wątki. Wspomnienie drugiej wojny światowej, ale też zobaczcie Państwo, początek roku szkolnego. Akurat w tym roku wypada nie 1, 2 września, ale ta data jest pełna znaczeń. Dzisiaj dokładamy do tego jeszcze tutaj w Sidrze dożynki. Czy to się da pomieścić w jednym dniu? Czy to się da wszystko pomieścić w tak krótkim czasie i w jednym ludzkim sercu? Da się. Bo Westerplatte jest o tym, że czasem, nie daj Boże, żeby często, przychodzi taki moment, w którym zło atakuje dobro i chce je przemóc.
I dezorganizuje cały nasz świat. Ale później zobaczcie, co się dzieje. To jak z Powstaniem Warszawskim, to jak z obroną Westerplatte, to jak z całą kampanią wrześniową. Niby przegrali, ale dzisiaj, jak zadacie sobie pytanie, kto wygrał, to nikt nie ma wątpliwości. Kto był wygranym? Kto stał po dobrej stronie? Kto zwyciężył? I dzisiaj to zwycięstwo moralne, głębokie, ludzkie świętujemy. Ale patrzymy na nasze dzieci też, moje też. Jutro moja córka idzie pierwszy raz do szkoły. I pewnie to jest doświadczenie też wielu z was. Wasze dzieci, wasze wnuki jutro zaczną naukę. To z kolei pokazuje nam, że historia toczy się cały czas do przodu. Kolejne pokolenia przekazują sobie sztafetę. I tak jest, i tak było, i tak będzie. Będą się zmieniali politycy, będą się zmieniali marszałkowie, prezydenci i premierzy, będą dyktatorzy, a później będą upadać. Będą takie sojusze i inne sojusze, będą takie i inne problemy, a świat będzie się kręcił. I zawsze jakieś dziecko pójdzie do szkoły 1 września. Oby poszło szczęśliwe, uśmiechnięte, spełnione. To jest nasza największa odpowiedzialność. I teraz, jak połączyć ze sobą te dwie rzeczy? Czy jest coś, co może nam w jakiś sposób pomóc i w jednej, i w drugiej sytuacji, i pomiędzy nimi? To jest to, o czym są dożynki. Wdzięczność. Wiecie, mój koalicjant jest z PSL-u, jak dobrze wiecie, i on dożynki objeżdża, nie chcę powiedzieć, że pasjami, ale dość intensywnie. I raz czy dwa na dożynkach byłem, wzruszył mnie ten zwyczaj dzielenia się chlebem. Bo to jest stary, piękny polski zwyczaj. On też ma w sobie bardzo głęboki symbol, bo przecież nie chodzi o to, żeby teraz zaspokoić nasz fizyczny głód. Większość z nas pewnie śniadanie już dzisiaj w domu zjadła. Ale zobaczcie, trzymamy wtedy w ręku chleb. Jak trzymasz w ręku chleb, to nie możesz trzymać kija. Jak trzymasz w ręku chleb, to masz zajęte ręce i nie możesz trzymać broni. Nie możesz trzymać jednocześnie w ręku chleba i celować do kogoś, i mierzyć w kogoś, i mieć wobec niego złe intencje. Wszyscy, jak tutaj dzisiaj jesteśmy, można powiedzieć, choć parafii tutaj na terenie gminy wiele nie jest, ale z różnych parafii. Głosujemy na jednych albo na drugich. Serce mamy bardziej po prawej albo po lewej stronie. Myślimy o tym tak albo siak. Dzisiaj tutaj to nie ma znaczenia, bo będziemy szli do siebie z chlebem. I nikt nikogo nie będzie odpytywał z poglądów, <clears throat> nikt nikogo nie będzie odpytywał z historii, nikt nikogo nie będzie z niczego odpytywał. Będziemy się po prostu ze sobą dzielić. Będziemy jeden drugiemu okazywać troskę, bo jeżeli ja przyjdę do ciebie z chlebem, to znaczy, że chcę się zatroszczyć o twoje potrzeby, że wyciągam do ciebie rękę i chciałbym, żebyś mi ją podał.
To jest największe zagrożenie, kochani, jakie dzisiaj przed nami, jako przed państwem, które też w jakiś sposób reprezentuje, stoi. To nie jest nawet to zagrożenie zewnętrzne, choć ono jest istotne. Ale zagrożenie wewnętrzne, że my się podzielimy, popękamy, znienawidzimy i skłócimy tak, że będzie łatwo nas rozprowadzić na wszystkie strony, to jest największe zagrożenie. Dlatego czcijmy takie momenty jak ten dzisiaj, kiedy możemy się razem spotkać, świętować, być razem, dzielić się dobrem i powiedzieć sobie to słowo, które powinni usłyszeć dzisiaj ci wszyscy, którzy ten chleb wypiekli, którzy zebrali to ziarno, którzy pracowali i pracują na roli, żebyśmy mieli co jeść i jak funkcjonować. Rolnicy. To im dzisiaj trzeba powiedzieć to słowo dziękuję, ale to słowo dziękuję myślę, że dobrze, żebyśmy dzisiaj powiedzieli też sobie nawzajem i żebyśmy się ucieszyli, że 1 września dzięki sile naszego wspaniałego narodu, dzięki naszemu bohaterstwu, dzięki naszej mądrości możemy celebrować również w ten radosny, podniosły i świąteczny sposób. Wszystkiego dobrego, kochani sąsiedzi, wszystkiego dobrego wszyscy Podlasianie, wszyscy mieszkańcy gminy Sidra i wszystkich gmin naszego wspaniałego województwa. Są tu z nami przedstawiciele przecież samorządu wojewódzkiego. Kochani, wszystkiego dobrego. Serdecznie dziękuję za to zaproszenie. Przepraszam za kłopot, którego pewnie trochę narobiłem i mam nadzieję, że uda mi się zrobić to, do czego też was zachęcam, bo wchodząc obejrzałem wszystkie te stoiska gastronomiczne pracowicie przygotowane przez poszczególne sołectwa i poszczególne wsie. I coś mam wrażenie, że jak to śpiewał klasyk, żywy stąd nie wyjdzie nikt, bo będziemy tutaj naprawdę mieli co jeść i pić i naprawdę kosztować najlepszych, najlepszych, bo własnoręcznie wykonywanych specjałów. Jeszcze raz kłaniam wam się w pas, dziękuję, dziękuję z całego serca. Dziękuję w swoim imieniu, ale dziękuję też w imieniu Rzeczpospolitej. Wszystkiego dobrego. A waszym dzieciom dużo odwagi, bo wiem <laughs> ze swojego podwórka, ile te nasze maluchy kosztuje 1 września. Może nie co roku, ale są takie lata, kiedy kosztuje je bardzo. Wszystkiego dobrego raz jeszcze.
Rolnicy. Życzę Wam, ażeby Wasze gospodarstwa się rozwijały, żeby Wasze wsie piękniały, żeby rozwijała się gmina, żebyście mogli dobrze wykształcić swoje dzieci. Ale życzę Wam dobrych władz, władz gminnych, powiatowych, wojewódzkich i rządowych. A wszystkim nam zdrowia i pokoju na świecie. Wszystkiego dobrego.
Szanowni rolnicy, mieszkańcy gminy Sidra, szanowni goście. Z okazji tegorocznych dożynek pragnę serdecznie podziękować Wam za cały trud włożony w codzienną pracę na roli. Wasze zaangażowanie i oddanie stanowią fundament naszego społeczeństwa, dostarczając nam podstawowych dóbr, które są niezbędne do codziennego życia. To dzięki Wam nasze stoły są pełne chleba, a nasze rodziny mogą cieszyć się owocami Waszej ciężkiej pracy. Dożynki to czas radości i wdzięczności, święto plonów, które nas łączy od wszystkich, od najstarszych po najmłodszych. Jest to również moment, aby docenić współpracę, solidarność i wzajemne wsparcie, które stanowią siłę naszej wspólnoty. Niech to święto będzie dla nas wszystkich okazją do wspólnego świętowania, zabawy, odpoczynku po trudach codziennego życia. Życzę Wam zdrowia, pomyślności i obfitości plonów w kolejnych latach. Niech w Waszych domach zawsze zagości radość, a Wasza praca przynosi satysfakcję i zasłużone uznanie. Dziękuję raz jeszcze za Wasze poświęcenie i życzę udanych dożynek, pełnych radości i uśmiechu. To są słowa skierowane do Państwa przez ministra rolnictwa i rozwoju wsi Stefana Krajewskiego. Oczywiście ja do tych życzeń również się dołączam jako dyrektor oddziału regionalnego KRUS w Białymstoku i jako też były pracownik Ośrodka Doradztwa Rolniczego. Życzę Państwu naprawdę wszystkim dużo radości, spełnienia, satysfakcji z tej trudnej i jakże wdzięcznej pracy. Dzięki Wam mamy chleb, mamy co do chleba. Oczywiście do tych życzeń również i przekazuję Państwu serdeczne pozdrowienia od naszego premiera Władysława Kosiniaka-Kamysza z pozdrowieniami dla wszystkich mieszkańców gminy Sidra. Życzę miłego świętowania. Dziękuję bardzo.
Przyjmij, gospodarzu, od nas ten bochen chleba upieczony ze zboża naszych pól. Uszanuj go i gospodaruj tak, żeby go nikomu tak na wsi, jak i w mieście nigdy nie zabrakło.
Drodzy rolnicy naszej wspólnej gminy Sidra i zaproszeni goście. Oto otrzymam pachnący wspaniały bochen chleba upieczony z tegorocznych zbiorów, które wyrastały i dojrzewały na terenie naszej gminy Sidra. Dziękuję za ten wymowny dar. Za nami trudne żniwa, które są najważniejszym etapem w rolniczym kalendarzu. To okres zbierania owoców całorocznego trudu przez głównych bohaterów dzisiejszego dnia, czyli rolników gminy Sidra. Doceniamy jako wielki Doceniamy, jak wiele trudu, wyrzeczeń i hartu ducha wymagały tegoroczne żniwa. Rolnicy zawsze pracują ciężko w pocie czoła, inwestują, borykają się z różnymi przeciwnościami aury i nigdy nie mogą być pewni godziwych zysków. Ten rok obrazuje wyraźnie, że mimo dużego nakładu pracy ciężko było zebrać tegoroczne plony. Susza, która opanowała nasz region, nie pozwoliła zebrać obfitych plonów. Jednak z tych zbiorów, ze zboża z naszych pól, został wypieczony chleb, będący wysiłkiem współdziałania Stwórcy i człowieka. Przepiękna polska nasza tradycja nakazuje się dzielić chlebem. My też chcemy się podzielić tym chlebem ze wszystkimi mieszkańcami gminy Sidra i z przybyłymi gośćmi do nas. Niech te dzielenie się chlebem będzie wyrazem tego, że stanowimy jedną zintegrowaną wspólnotę. Chciałbym każdemu życzyć, niech nigdy nie zabraknie chleba nikomu w naszej gminie i ojczyźnie. Dziękuję bardzo.